Gośćmi są tradycyjnie trenerzy obu drużyn, pan Zbigniew Kaczmarek, trener Stomilu Olsztyn i pan Tomasz Osenski, trener Olimpii Grudziądz. Poprosimy trenera gości o podsumowanie dzisiejszego spotkania.
No muszę powiedzieć, że, że było to dobre spotkanie, tak? Sporo było sytuacji. Myślę, że z gry to bardziej chyba nam się te punkty należały, ale taki jest futbol. Tydzień temu w Gdyni to my mieliśmy szczęście i wygraliśmy spotkanie. Taki jest futbol, on nie zawsze jest sprawiedliwy i dzisiaj potwierdziło się to. Ja nie jestem jakby załamany tym, tą porażką, ona nie, nie powoduje żadnych zmian jakby w tabeli. Utrzymujemy się w lidze i za to chciałbym podziękować swoim chłopakom, którzy naprawdę wykonali ciężką robotę w okresie przygotowawczym i, i pokazali, że naprawdę drzemią w nich bardzo duże możliwości, mogą grać jak równy z równym z każdym przeciwnikiem w tej lidze. I mam nadzieję, że tak będzie dalej, że będzie właśnie progres w następnym sezonie. To, to jest bardzo ważne. Dzisiaj pokazaliśmy również, że, że jest to dobry zespół, że, że mimo kilku ubytków, podobnie jak w Olimpii, to ten mecz mógł się podobać publiczności. Jak na mecz o Pietruszkę, to, to powiem, że, że było i zaangażowanie, i walka, i, i właśnie gra z polotem. Także E, bardzo mnie cieszy dyspozycja jakby zespołu na koniec sezonu i to e, ten. I jeszcze raz właśnie chciałem po, podziękować wszystkim moim współpracownikom i, i zawodnikom za, za ogromne osiągnięcie, bo mieliśmy tylko trzynaście punktów po rundzie, e, rundzie jesiennej i to naprawdę jest dobry, dobry rezultat dla Stomilu i myślę, że ten klub będzie dalej się rozwijał tak jak, tak jak tego wszyscy oczekują. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Prośba o podsumowanie meczu do trenera Olimpii.
Króciutko chciałem wrócić jeszcze do e, tego, kiedy zaczynaliśmy e, grę w tym sezonie, to e, ogrywając takie marki jak e, Pogoń Szczecin czy Lech Poznań, e, narobiliśmy sobie e, takiego apetytu i potem każde niepowodzenie było, było bardzo negowane przez i bardzo krytycznie e, oceniane. I, i tu chciałem powiedzieć, że cały czas e, będę się utwierdzał w tym, że to jest sport. E, mieliśmy założenie, żeby grać bezpiecznie w tej lidze, żeby zbudować zespół, który był kompletnie e, zmieniony, można powiedzieć, w rundzie letniej, kiedy ja obejmowałem to stanowisko i e, szereg, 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 szereg zabiegów e, poprzez trening e, miało spowodować, żeby ten zespół grał lepiej, żeby utrzymał się bezpiecznie, żeby nie było stresujących sytuacji jak w roku poprzednim. I to z pewnością się udało, aczkolwiek wracając do tamtych spotkań, które zostaną na zawsze wpisane w historię tego miasta, czy, czy pojedynek w ćwierćfinale z Legią Warszawa, to, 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 to na pewno pozostaje niedosyt, bo, bo potencjał tego zespołu, kiedy, kiedy do dyspozycji miałem wszystkich zawodników, był dość duży, tak? Był dość duży, był na pewno nie gorszy niż innych sześć zespołów, które zajęły pierwsze, pierwsze sześć lokat w, w tej lidze i myślę, że spokojnie my moglibyśmy się pokusić o takie miejsce. Odnośnie dzisiejszego meczu to no, no, trudno jest zmotywować zespół, kiedy każdy ocenia się krytycznie, tak? Ja powiedziałem zawodnikom swoim, że pierwszą, pierwszą jakby ocenę zaczynam od siebie i każdy, każdy z piłkarzy miał na pewno niedosyt, wiedział, że to miejsce jakby powinno być, powinno być wyższe, patrząc z perspektywy, że potrafiliśmy wygrywać z najlepszymi, no to kiedy, nie wiem, możliwym po osiągnięciu zwycięstwa wariantem jest, jest dziewiąte miejsce w lidze, to, to, jest to jest to szalenie trudne, tak? Jest to szalenie trudne, bo, bo ten prestiż oczywiście jest bardzo ważny, ale ta motywacja no, no jest na pewno, jest na pewno utrudniona, aczkolwiek groziło nam opuszczenie tej pierwszej połowy tabeli i, i to było, to było jakby punktem kulminacyjnym, który w ten sposób próbowałem przekonać swoich zawodników, że zawsze może być jeszcze gorzej, tak? Że trzeba patrzeć, co będzie w przód, trzeba maksymalnie zrobić wszystko, żeby osiągnąć jak najlepszy wynik i, i te, te, to, to dziewiąte miejsce na nieszczęście po walkowerze gdzieś tam, który, który dostała Miedź Legnica. Liczyliśmy wcześniej, że jeszcze możemy o tą ósmą lokatę się bić, ale, ale niestety piłka jest tak brutalna, że, że czasami kontuzje, inne, inne czynniki, które składają się na, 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 na wynik, tak, na sukces, bo, bo piłka nożna składa się z detali, zawsze podkreślam to piłkarzom, jeżeli jeden z nich nie jest, nie jest do końca dopięty, no to, to zawsze ta wypadkowa błędu jest dużo wyższa. Odnośnie samego spotkania to e, pierwsza połowa e, była, była grą wyrównaną, e, sytuację z dwóch stron i, i, i troszeczkę e, po przerwie, gdzie w szatni powiedziałem piłkarzom, zostało nam ostatnie czterdzieści pięć minut, trzydzieści trzy i pół kolejki za nami, trzeba teraz dać z siebie wszystko, e, żeby, żeby zrobić więcej, żeby strzelić gola. A tu na, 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 na nieszczęście e, popadliśmy w taki e, dołek między, między pięćdziesiątą a, a, a momentem, kiedy zdobyliśmy bramkę i, i tu troszeczkę opatrzność e, czuwała nad nami. E, jak robiliśmy analizę meczu e, zespołu Stomil Olsztyn, to między innymi e, zgromadziliśmy na wideo sytuacje, które, które marnowała Arka, tak, w meczu, tak jak trener powiedział, tydzień temu i, i tam opatrzność była, była ze Stomilem. Tu w tym momencie szczęście dopisało nam, że nie straciliśmy gola, bo, bo byłoby na pewno szalenie trudno odrobić bo taka jest ta liga, że kto strzela pierwszy, pierwszy, pierwszy bramkę, ten ma ten handicap i, i wtedy potrafi skontrować. Dziękuję wszystkim zawodnikom na gorąco, nie wiem, na podsumowanie pewnie przyjdzie czas, ale fajnie, że, że udało nam się zwyciężyć, bo powiedziałem przed meczem, jak stare przysłowie mówi, prawdziwego mężczyznę poznaje się po tym, jak kończy, nie jak zaczyna. Zaczęliśmy źle, porażką w Świnoujściu, tą ligę, zamykając tylko, tylko rozgrywki ligowe i, i na szczęście udało nam się zakończyć to zwycięstwem ze Stomilem. Jestem zadowolony z tego, z tych trzech punktów. Okazję miał się zaprezentować młody, młody adept piłki nożnej Jędrzej Woźniak, kontuzja Michała. Nie chcieliśmy ryzykować do końca, nie, nie czuł się na tyle pewnie, żeby mógł kontynuować. Ta bramka, która zdarzyła się temu chłopakowi, to na pewno <laughs> był to stres, szalony stres, bo, bo, bo ten przeskok z lig młodzieżowych, z juniorów jest, jest tak ogromny, obojętnie jaka to jest pozycja, a pozycja bramkarza jest newralgiczna i ten, ten stres przełożył się na, na taką nieszczęśliwą interwencję. Na, na osłodę, na obronę tego chłopaka powiedzieć tylko tyle, że żeby się nie załamywał, e, głowę do góry, bo, bo widziałem go wiele razy w treningach i, i nie widziałem jeszcze e, tak słabej interwencji e, tego chłopca, dlatego teraz to, co złe, już myślę, że za nim i, i na pewno musi patrzeć optymistycznie. E, każdy mu to wybaczy. Gdyby wynik był inny i stracilibyśmy punkty, na pewno, na pewno e, nie podeszlibyśmy do tego tak łaskawie, tak? Bo, bo za błędy trzeba rozliczać nawet, nawet młodych chłopaków, a w tym przypadku e, jakby przejdzie to gdzieś bokiem w zapomnienie. E, fajnie, że tak się stało, że miał okazję zadebiutować. Dziękuję.